Moje specjalne sieci będą nadal kraść moc Małpiego Króla. To miasto jest moje. I nikt mnie nie powstrzyma.
Zwykła osoba.
Proszę, musisz mi pomóc. Nie mamy dużo czasu. Pajęcza królowa planuje coś złego.
Dobra! To jak dotąd zdecydowanie najniebezpieczniejsza misja. Tylko jedna osoba ma odpowiednią wiedzę, odwagę i niesamowicie piękne włosy, aby towarzyszyć mi podczas tej trudnej i straszliwej misji. Jak to jedziesz na wakacje?
Idąc w nieznane, bez małpiszona jest ci pisane. Pozdro!
Co? Nie ma Małpiego Króla, zostałem sam ze swoimi myślami. Całkiem sam.
Monkie Kid! Uuu, zapowiada się pyszna zabawa.
Aaa! To najgorszy dzień w moim życiu! Myślę, że jestem gotowy na coś większego. Muszę być tak potężny, aby nikt nie był w stanie mnie pokonać.
Coś się zbliża. Coś, na co w najmniejszym stopniu nie jesteś gotowy.
Pokażcie, na co was stać!
Dobrze. Co tu ukrywasz?
Możemy to zrobić. Razem damy radę.
A, na pewno coś wymyślisz.
Nadchodzi Monkie Kid!
Ja, Małpi Król, w pełni wspieram ten produkt lub wydarzenie.